Siema, z tej strony Luna. Dzisiaj oceniamy postacie Anarchii. Na początek leci Sherry. Sherry, no fajnie, fajny content nagrywał. Ja daję takie 7. Nie jest złą postacią, znaczy wiem, że się pokłócił z Sagim, ale to nic nie szkodzi. Tak, teraz Sagi. Sagi fajnie się ogląda. Powiem tyle i daję 10. Teraz Narumi. Narumi, fajna postać, fajnie się ją ogląda. Więc daję takie 8. Teraz Dia. Dia bardzo lubię, więc daję jej 9. <clears throat> Przepraszam za moje gardło, ale mnie boli. Teraz Delma, czyli Drakis. No, <laughs> nie lubię, jak on krzyczy, bo prawie ogłuchłam, ale tak to fajna postać. Daję 8. Teraz kot, czyli Garfield. Jeśli źle wymawiam, to bardzo przepraszam, ale no Garfield bardzo fajna postać. No, łagodna do innych postaci. Więc no. A, i ocenka. Ocenka 10. Fajna postać. Więc teraz o Jezu, S, S. Fajna postać. Bardzo lubię ją oglądać, więc daję 10. No i to chyba na tyle, więc druga część będzie oczywiście i obejrzę pierwszy sezon, więc do widzenia.